Hejka, dzisiaj zrobię tutorial, jak zrobić takiego, o właśnie, gniotka z papieru. To był akurat mój pierwszy, więc on tak na średnio wyszedł. Ten mi się najbardziej podoba, a tu jest nawet żabka. Dobra, ale przechodzimy. Potrzebujemy do tego jednej takiej kartki. Ja mam już powycinaną, ale całą, ale też, ale trzeba całą. Mm, jakieś mazaki, taśmę, nożyczki oraz wacik. Nie pytajcie się, czemu jest taki ładnie ciany, po prostu korzystałam. Albo jeszcze coś podobnego do wacika, tylko że jak tego akurat nie miałam. Łam. Dobra, zaczynamy. My, my tak, bierzemy tą kartkę, czekajcie na chwilę, bo ja muszę yy, coś z nią zrobić. Dobra, dobra, nieważne. Bierzemy tą kartkę, czekajcie, bo ja sobie muszę wyciągnąć. Dobrze, naszą już nagotowaną kartkę składamy o tak gdzieś w taki sposób na pół, że mamy tą kartkę i po prostu bierzemy za środek i tak składamy. Możemy to trochę równiej zrobić, nie to tak, tak ja, ja. A, i zapomniałam. Potrzebny jeszcze nas do tego będzie ołówek. I teraz tym ołówkiem rysujemy yy, jakie chcemy zwierzę podobne do Squishmallowsa, na przykład żabę, kota albo coś innego i tak dalej. Ja akurat rysuję mm, tą słodką bułeczkę. Yy, znaczy się jaką słodką bułeczkę? A, ja rysuję tą popcorn, o. Więc ja sobie to naskiczuję i wam pokażę. Dobra. Jeśli już mamy naszkicowane, to bierzemy mazaki albo markery, zależy co macie. I to wszystko kolorujemy, więc ja sobie to pokoloruję i wam pokażę. A, i jeszcze za, yy, zapomniałam powiedzieć, że muszą to być takie mazaki, markery, żeby nie by, żeby można było robić jakieś no dwuwarstwowe i że yy, by jak zrobić te warstwy, żeby nie przy-, zrobiła się dziura, bo inaczej nie wiem, co wtedy się zrobi.
Dobra, ja to dalej koloruję i się widzimy zaraz. Ok, jeśli mamy już pokolorowane, to bierzemy tę kartkę i składamy na pół, tak jak zrobiliśmy na początku z tą linią, nią i wycinamy to tak, po, żeby też było z drugiej strony takie białe. Zresztą Wam za oka, jak wytnę, więc nożyczki w ruch!